Wskaż funkcję kwadratową, której miejsca zerowe to minus dwa oraz trzy. Żeby rozwiązać to zadanie, no to teoretycznie moglibyśmy podstawiać w miejsce x we wzorze każdej z tych czterech funkcji najpierw minus dwójkę, a potem trójkę i patrzeć, czy wyjdzie y równy zero. No i oczywiście wybralibyśmy tą spośród tych czterech funkcji kwadratowych, dla której w obu przypadkach otrzymalibyśmy y równego zero. Moglibyśmy również obliczać miejsca zerowe każdej z tych czterech funkcji kwadratowych, no a następnie wybralibyśmy tą, dla której otrzymalibyśmy liczby równe minus dwa oraz trzy. Oba te sposoby są jednak dosyć mocno czasochłonne, dlatego rozwiążemy to zadanie w inny sposób. Posłużymy się postacią iloczynową funkcji kwadratowej. Ponieważ wiemy, że miejscami zerowymi naszej funkcji muszą być liczby minus dwa oraz trzy, zatem wzór tej funkcji musi być w postaci y równa się i w pierwszym nawiasie x minus pierwsze miejsce zerowe, czyli x minus minus dwa, czyli x plus dwa, razy jeszcze x minus drugie miejsce zerowe, czyli x minus trzy. Cały wzór możemy jeszcze pomnożyć przez dowolną liczbę rzeczywistą różną od zera, którą tutaj sobie oznaczmy symbolem a. No i teraz, ponieważ żadna z tych czterech funkcji w punktach A, B, C, D nie przypomina naszej funkcji kwadratowej danej w postaci iloczynowej, zatem musimy sobie wymnożyć te dwa nawiasy. Czyli otrzymamy wówczas wzór y równa się a razy, no i mnożymy wyraz za wyrazem, x razy x to będzie x kwadrat, x razy minus trzy to będzie minus trzy x, dwa razy x plus dwa x i jeszcze dwa razy minus trzy, czyli minus sześć. Zatem wzór naszej funkcji kwadratowej jest równy y równa się a razy x kwadrat minus trzy x plus dwa x to jest razem minus jeden x i jeszcze minus sześć. No i teraz patrzymy, która spośród tych czterech funkcji z punktów, z punktów A, B, C oraz D przypomina nasz wzór funkcji kwadratowej. No i jest to funkcja z punktu D. Wystarczy, że pod A podstawimy jedynkę, no i wówczas otrzymamy wzór właśnie y równa się x kwadrat minus x minus sześć, czyli dokładnie ten z punktu D. Zatem funkcja określona takim wzorem ma miejsca zerowe równe minus dwa oraz trzy. Oczywiście jest nieskończenie wiele funkcji kwadratowych, które mają takie miejsca zerowe. Wystarczy podstawić w tym wzorze ogólnym pod a inną liczbę rzeczywistą, oczywiście różną od zera, a otrzymamy inną funkcję kwadratową również z tymi dwoma miejscami zerowymi. Natomiast spośród tych czterech możliwości jedyną poprawną odpowiedzią jest odpowiedź z punktu D.